Potem jak tydzień temu zgłoszono pomysł wybudowania w Szczecinie pomnika prezydenta Lecha Kaczyńskiego, niesłabnie zamieszanie wokół całej sprawy. Przeciwnicy inicjatywy organizują się w internecie, twierdząc, że są inne postaci, które zasługują na upamiętnienie. Natomiast pomysłodawcy uważają, że tragicznie zmarły prezydent był postacią wybitną i należy go uhonorować pomnikiem.
Prezydent Lech Kaczyński był wielkim patriotą, co potwierdził całym swoim życiem, wierną służbą Rzeczpospolitej i to służbą niekoniunkturalną, z którą mamy do czynienia coraz rzadziej. Niestety dzisiaj ludzie idą do polityki po to, żeby robić interesy, a nie po to, żeby służyć ojczyźnie. Ze wszechmiar ten pomysł popieram.
Inicjatywa budowy pomnika jest dziełem społecznego komitetu, w którym znaleźli się przedstawiciele świata polityki, nauki, działacze społeczni i wiele szczecińskich osób publicznych, niekoniecznie związanych z Prawem i Sprawiedliwością, z którym to środowiskiem Lech Kaczyński jest wiązany. Wymieniają oni liczne zasługi, które można przypisać nieżyjącemu prezydentowi.
Szczególnie dla wolności, dla Polski ma wiele zasług, jak również podczas jego prezydentury. Nie rozumiem oponentów, dlaczego mają o to pretensje i żal, bo Szczecinianie i Szczecin powinien być dumny, że taki pomnik powstanie, bo niewątpliwie powstanie.
Przeciwnicy budowy pomnika uważają, że Lech Kaczyński w żaden sposób nie był związany ze Szczecinem i nie przysłużył się do jego rozwoju. Mieczysław Jurek nie zgadza się z tym i przypomina, że prezydent podkreślał morski, portowy charakter miasta, był też między innymi zwolennikiem budowy gazoportu w Świnoujściu.
Chociażby byłem świadkiem takiej rozmowy, w której ważne postacie, takie jak świętej pamięci arcybiskup Kamiński i świętej pamięci Lech Kaczyński, rozmawiali o tym, jak wzmocnić gospodarczo Pomorze Zachodnie czy Zachodniopomorskie, inwestując i lokalizując tu kilka jakby zakładów pracy czy kilka inwestycji, które wzmocnią rubieże Rzeczpospolitej.
Wśród osób, które poparły inicjatywę, są też politolodzy. Ci zwracają uwagę na sposób, w jaki Lech Kaczyński prowadził politykę, szczególnie w aspekcie zagranicznym, co było widać między innymi w jego zdecydowanej ocenie konfliktu gruzińsko-rosyjskiego.
Zasług było wiele. On wprowadził zupełnie inną politykę od tej, która przed nim i po nim była formowana w polskiej polityce, przede wszystkim zagranicznej. To była polityka niezależności. Pokazywała pewne, powiedziałbym, kierunki, których inni nie dostrzegali albo których inni bali się dostrzec. Myślę tu przede wszystkim o polityce nie antagonizmu, bo to nie była polityka antagonizmu, ale niezależności w stosunkach polsko-rosyjskich.
Przeciwnicy pomnika skrzyknęli się w internecie. Uważają, że są inne osoby warte uhonorowania pomnikiem w mieście. Zgłosili też do Rady Miasta kontruchwałę, w której domagają się, by w ten sam sposób upamiętnić wszystkich polskich prezydentów. Na facebookowej stronie Nie dla pomnika Lecha Kaczyńskiego w Szczecinie oponentów jest już ponad siedem tysięcy.
Przyznam, że spotkałem się tam w, z bardzo e, niedobrymi wypowiedziami, wręcz e, obleśnymi wypowiedziami i myślę, że akurat nie w tej sprawie takich wypowiedzi być nie powinno. Natomiast jeśli chodzi o zagospodarowanie naszej przestrzeni publicznej, to chcę tylko przypomnieć, że wszyscy muszą mieć w niej swoje miejsce.
Pomnik Lecha Kaczyńskiego miałby stanąć na skwerze jego imienia, który znajduje się przy Bramie Królewskiej. Jego budowa ma być finansowana ze składek osób prywatnych. O tym, czy pomnik powstanie, zadecydują radni miejscy.